Lata zerowe adaptacjami trochę stały, głównie tymi niezbyt dobrymi. Weźmy na tapet jedną, bo to temat raczej wdzięczny, choć coraz bardziej drażliwy. W 2004 roku zostały wydane Kroniki Riddicka, Ucieczka z Butcher Bay. Mi ta gra kojarzy się głównie z tym, że po raz pierwszy w życiu zobaczyłem nogi głównego bohatera przy pierwszoosobowej kamerze i myślałem, że mi oczy wylecą z orbit. Bazą jest postać Richarda B. Riddicka, protagonisty wtedy dwóch filmów, a obecnie trzech. Riddick, jak to Riddick, musi uciec z bardzo mocno strzeżonego więzienia, z którego na pewno nie da się uciec. Mhm, tak. Riddick potrafi widzieć w ciemności, więc rozgrywka to nie tylko chodzenie i strzelanie, ale też skradanie. Czy dobre? No, Thief to to nie jest. Strzelanie to też nie Call of Duty. Ale recenzje zbierała bardzo dobre i można powiedzieć, że to bardzo jakościowa adaptacja. Bierze ustanowionego bohatera i świat i rozwija go jakoś w oderwaniu od materiału źródłowego. No i ja mam do niej wielki sentyment, bo drugi film z Riddickiem widziałem ze 4 razy. To jest gra na jakieś 7-8 godzin, więc matematykę pozostawiam wam.